Cześć, z tej strony Teo, witam was w kolejnym odcinku Far Cry'a trójeczki. I nie będziemy marnować czasu, od razu zobaczymy, <clears throat> czy jest jaką misję by sobie tutaj wziąć. Dobra, bierzemy te, co jest od lewej, czyli połączenie z przeszłością. Teleportujemy się do bramy świątynnej. Połączenie z przeszłością. O, jest tutaj jakiś kładzik. Bierzemy sobie kładzika. O matko bosko. Nie wiem, dlaczego jadę w ogóle w drugą stronę. Myślałem, że ta droga gdzieś mnie wyprowadzi. Ojej! Ale urwał, nie? Dobra, ciągniemy, ciągniemy. Tutaj? Ło! Ale hardkorowo, dobra. Co? Sobie wysiadłem. Dobra, co ty tutaj mnie tu klęczysz?
Jason, I'm Simham. I'm Dennis's friend, and you're Dennis's friend, which means you and me should be friends, right?
I'm not sure about that logic, but continue.
You've been around our once beautiful island? Ah, I bet you the ancestors are bawling their eyes out over what's happened to their magnificent temples. That's why I need your help. A group of us want to restore the temples, but we're missing the carved tablets that used to be mounted on the walls. The Imperial Army stole them over 60 years ago, but I think they never left the island.
You want me to see if I could find them?
Yeah.
I'll keep an eye out.
Thank you so much.
No niezła misja, dobra, tutaj mamy pierwszy już.
Miejsce, gdzie może się znajdować ta tablica. Kurde, no wspina się, śmieciu. Co za debil. Kurde, ja nie wiem, jak ta tablica ma wyglądać w ogóle. Ty, ale jaja. Jak to w ogóle ma wyglądać? Tak chodzę tutaj, bo wydaje mi się, że na drodze raczej tego nie ma. Tutaj już kończy się ten teren.
Oh, that goat. That did not taste good.
No jak to ma przynajmniej wyglądać, by powiedziałem. Dobra, zostawmy sobie na razie to. O! Jakieś tutaj itemy. Dobra. Tak trochę się zastanawiam, jak to miałoby wyglądać na przykład. Tabliczki. Cholera, trudne to jest.
Kurde, no nie wiem. 100? No jakieś arcydzieło naścienne, no. Tabliczki. No nie mam pojęcia. Dobra, idźmy do kolejnego, no. Może tam ten, jakiś łatwiejszy będzie.
Wait and see. We will be safe.
No ale jak ja mam to lol, ja no nie wiem. O, czekajcie, jest oznaczone tam w tej wieży. To może tam będzie w tej wieży. O lol! Już byłem daleko. Jest! Tak to ma wyglądać. Tylko że... A kurwa, jak ja mam tam wejść? Ja pierdzielę, po drzewie spadłem. Kurde, to będzie długa misja. To pierwsze takie króciutkie, a... Tutaj, no. Kurwa, jak ja mam tam... A, tak hardkorowo. Dobra. Tak to ma wyglądać. Teraz patrzmy. Widzicie? Była pokazana teraz tutaj. Idę do tego punktu, zobaczę. Może będzie gdzieś leżał, ale nie widziałem tam czegoś takiego. Może gdzieś na górze, no nie wiem.
O jest, patrzcie tu. Dobra, to ja idę po tych znaczkach. No kur... Jest tutaj po lewej na dole, dobra. Tam po lewej na dole, dobra. Lecimy tam. Jest tutaj, patrzcie jakie jaja, no. Jakbym wiedział od razu jak to, jakby mi ten ziomuś pokazał, jak one wyglądają, to bym je szybciej znalazł. Dobra, idziemy do tego pana.
Jason, thank you. Man, thank you, thank you, thank you. The tablets are our heritage. Our ancestors talk through them, and we honor them by listening, right? You've done us a huge favor. Take this. You earned it.
It was nothing.
Dlaczego on się nie patrzy na mnie, jak rozmawia? Ty gnojku, nie patrzysz się na mnie, jak rozmawiasz? Taki masz szacunek, młody człowieku?
Hey,
Dobra.
clean this place apart.
No to jeszcze jak zwykle. Zrobimy sobie jakiś wyścig albo coś takiego. Pokera nie. Rzucanie noża. O, może rzucanie nożami. Zobaczcie, kiedyś to robiłem, ale nawet nie pamiętam, jak to wygląda. Więc to będzie ciekawe. Kurde, a się zdziwiłem, no najdłuższa z tych dodatkowych misji. Elo.
We make a bet. You get 5 knives, I get 5 knives. I throw at the target, you throw. You beat my score, you win. Okay?
Dobra, bierzemy nowicjusza. Bo ja nie wiem. O, wpis. Dobra, jak ja mam to, jak to się rzuca? Jakiś samouczek czy coś? Rzuć nożem. A, patrzcie, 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 patrzcie.
Watch your aim.
Kurde. Jak to mam rzucać, no? Samouczka by mi pokazali, a nie. Wolę dupną. Już przegrywam z nim śmieciem. Dobra.
A tak, dobra, to już wiem. A, jeszcze mam więcej punktów niż on. No widzisz, no widzisz.
Shit.
Ale ciota. Już tu nie jest takie, zobaczymy potem na zajebistym. Ja pierdzielę.
Hey, watch it.
No, czemu to tak wolno idzie? W każdej grze tak szybko to... No już przegrywam znowu z tym śmieciem. O! Ja pierdzielę. Ale patrzcie. Ledwo żem to trafił. Przegram zaraz z nim. Ile tutaj trzeba? O, jeszcze kotlety biją. Super. Mam nadzieję, że tego nie słyszycie. Ostatni nóż. O, w pizdu. Ale przytupcyłem to.
Tough luck, Pākehā.
Dobra, hardkorowo teraz z nim. Teraz go rozwalę, patrzcie.
Rematch?
Już jest po nim. A tych noży starych nie wziął, debil. Kurwa, w sam środek zajebał. O, zajebisty jakiś jest. Aj, 25. Zajebisty ten ziomuś. Nie, nie, nie w środek.
All in baby.
Ja pier... O. W środek się nie da. O, w pizdu. Już to przedupcyłem, ja to wiem.
Beat that, Pākehā.
Ja pierdzielę, on jest nie... Zajebisty ziomek. Teraz by musiał wszystko wtrafić w środek, a on by musiał zbudować. Ja pier... Patrzcie teraz, jak setkę wal... Ja pier...
One more try?
Dobra, gramy dopóki nie wygram z nim. Biorę nowicjusza, bo... Hardkorowy ten ziomek jest. 10, dobra, może być. O! Mam plan, mam plan. Patrzcie, zaraz co zrobię. Dam sobie wyżej. O! Widzicie? Dobre to jest. Dobry plan. No w te zielone i tak nie trafię, to wiecie. Ale hardcore.
Jak to po... <laughs> Nie mogę, o sorry. Słuchawką o mikrofon walnąłem. Ale wygrywam, wygrywam. Fuck. Dobra. Muszę teraz strzelić w środeczek. Ajajaj. Czemu tak krzywo rzuca? Ajajaj. Muszę teraz zadupcyć mocno, bo ostatni. Ostatni. Os jest! Nie, traf.
Okay, you beat me.
Jest, kurde! Baby. Dawaj, baby, bułę. W tej bóle mam parówę. Pięknie.
Another shot?
Nie, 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 dziękuję. Już tyle przegrałem. Wszedłem na minusie. No. A więc to by było na tyle. No, dzisiaj bardzo długi odcinek. Aż się zdziwię. Mam nadzieję, że się wam podobało. Oczywiście zostawcie łapę w górę, nie? I do następnego razu. Siemanko.